Kiedyś jedna stopka mała na brak skarpetki cierpiała, a że Afryką się interesowała, zebrę na sobie by widzieć chciała. Pewnego razu nowość w szafce odkryła i odtąd już szczęśliwa była, bo mogła co dzień od rana do nocy patrzeć na zebry pyszczek uroczy. Niedługo potem jej siostra bliźniaczka zmieniła też ciuszek na afrykańskiego zwierzaczka. Dzięki SOXO marzenia się spełniają i nawet stopki to, co chcą, to mają.